Interwał, mózgu V, au, au, czarna dziura raus, nie chcę więcej traum. Blackout is in the house. Zapakał i czarna łepety na Mickey Mouse. Jak cwaniak wjechał tu z marszu fałsz, zamiast aplauzu pauz, dziki szał, ciki, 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 blau.
Omijam każdy podejrzany link, ATZ that's the thing. Wchłania mnie czarna.
Siemano, witam Was w moim barze. Dzisiaj pokażemy trzy drinki. Dwa z nich to będą drinki dymione, jeden z nich to będzie drink podpalany. A więc zaczynamy. Pierwszy drink, którego dzisiaj zaprezentuję, będzie się nazywał Sosnowy Las. Na deskę lub tak jak w moim przypadku na pieniek kładziemy świeżo zerwane igły z sosny. Możemy je trochę przełamać, aby puściły aromat. Przygotowujemy sobie płaskie, szerokie szkło i wszystko będziemy podpalać. Od razu po przypaleniu igliwia możemy zakryć naszym szkłem w celu podwędzenia troszeczkę naszego szkła. W tym czasie, gdy nasza szklanka się wędzi, okapca, przygotowujemy sobie koktajl. Do shakera wlewamy 40 ml wódki pędy sosny, 20 ml soku z limonki i 20 ml wywaru z igieł sosny. Przepis na taki wywar z igieł sosnowych znajdziecie pod moim filmikiem. To wszystko zasypujemy lodem. Na koniec wrzucamy do shakera zest z cytryny. Aromatyzujemy cały koktajl w shakerze. Wrzucamy skórkę i shakerujemy. Odkrywamy nasze szkło i zalewamy, zbieramy piankę w nasz koktajl. Do ozdoby możemy dodać suchą pomarańczę Voila. Oto nasz las zadymiony jest gotowy. Na zdrowie. Drugim drinkiem, jakiego przygotuję, będzie Hemingway Daiquiri, zwany również Papa Dopi. Tak więc przygotowujemy sobie znowu deskę lub pieniek. Na pieniek układamy zrębki z drzewa z wiśni. Przygotowujemy sobie palnik i szklankę. Podpalamy i wędzimy. Podczas gdy nasza szklanka się wędzi, przygotowujemy sobie shaker ze szklannicą. Następująco wlewamy 40 ml soku ze świeżo wyciśniętego grejpfruta, 40 ml soku z limonki, 40 ml likieru wiśniowego lub tak jak w naszym przypadku wiśniówki. I na koniec wlewamy, tak jak Ernest Hemingway, 120 ml rumu. Całą szklanicę zarzucamy lodem, musi być bardzo zimny, i przelewamy do shakera. Shakerujemy, odcedzamy, przygotowujemy sobie zestaw z grejpfruta, aromatyzujemy nią szklankę od środka, wrzucamy, zarzucamy to wszystko lodem i zalewamy naszym koktajlem. Zbieramy piankę Na zdrowie. Trzecim, ostatnim drinkiem dzisiaj będzie drink podpalany, czyli Irish Coffee. Nic innego jak dobra irlandzka whisky z dobrą kawą. Zapraszamy. Do szkła, w moim przypadku dzisiaj deserowego, wsypujemy dwie łyżki cukru trzcinowego. Jeżeli oczywiście lubicie mniej słodką kawę, dajcie go troszeczkę mniej. Zalewamy to wszystko 40 whisky irlandzkiej. Podpalamy. Gasimy światło. Czujemy aromat tej przepalanego cukru i zalewamy to wszystko kawą z ekspresu. Ponownie mieszamy i dodajemy na sam koniec bitej śmietany. I takie Irish coffee trzeba spożywać słomką metalową lub poczekać, jak troszeczkę ostygnie i wtedy plastikową. Na zdrowie.